No to co, ludziska, dzisiaj może odpoczniemy sobie trochę od rozgrywek rankingowych i zamiast poważnej, spiętej gry zagramy sobie coś luźniejszego w trybie szybkiego meczu, troszkę mniej konwencjonalną postacią. Mam już jedną konkretną postać na myśli, ale o niej powiem wam zaraz. Ja się nazywam Falcon, no i zapraszam was na kolejny epizod Overwatcha na moim kanale. A tą postacią, którą dzisiaj zagramy, będzie, słuchajcie, Sombra. Tak jest, Sombra. Postać, na którą wiele, w sumie, znaczy wiele osób, to jest taka postać, która wywołuje pewne kontrowersje i bardzo długo, wiecie, była traktowana dosyć, no nieprzyjemnie przez społeczność Overwatcha. Wydaje mi się, że jest coraz z tym lepiej, też coraz więcej graczy gra lepiej tą postacią generalnie, coraz bardziej jest przydatnych, co jest jak najbardziej w porządku, co jest jak najbardziej fajne. W ogóle wydaje mi się, że mamy całkiem spoko metę w tym momencie, metę, która pozwala na wiele różnych pików, na wiele, wiele postaci jest po prostu właśnie takich, że może nie są super optymalne, ale troszkę tak lepiej ludzie na nią patrzą, jest mniej takiej toksyczności, kiedy ta postać się pojawia w kompozycji waszego zespołu. Także to jest coś, co na pewno jest ogromnie na plus i fajnie, że jednocześnie Blizzard stara się tymi wszystkimi patchami troszkę delikatnie wzmacniać postaci, które mimo wszystko gdzieś tam znajdują się jeszcze w tej troszkę średnio niższej półce. I to jest super, bo dążą do takiego balansu, w którym to momencie każda postać będzie miała coś fajnego do zaoferowania i każda będzie postrzegana nie jako jakaś tam zbędna część zespołu, zbędny element zespołu, tylko ktoś, kto jak najbardziej może być przydatny. Także to jest super. A dlaczego Sombrą zagramy? Ponieważ no, Sombra właśnie bardzo często miała opinię takiej postaci bezużytecznej. Ja troszkę boję się grać tej postaci. Przyznam, że mam taki strach troszkę grając gry rankingowe, który polega na tym, że raczej trzymam się z daleka od postaci, które są takie mniej właśnie konwencjonalne, są mniej takie, które są mniej uznawane, o może w ten sposób, wymagają troszkę większej, no, niosą ze sobą jakieś ryzyko po prostu, nie? Są takimi troszkę bardziej specjalistami, sprawdzają się gdzieś tam w poszczególnych sytuacjach, ale niekoniecznie na każdej mapie czy coś. Raczej się trzymam takich wyborów dosyć pewnych, szanowanych, uznawanych i którymi też mi się dobrze gra. To nie wynika nawet z tego, że ja się boję wybrać jakąś postać, bo boję się opinii innych. Bardziej ja sam troszkę przez te opinie społeczności i pewnie po części moją boję się grać tą postacią, bo boję się, że jest ona jakoś tam mało optymalna, a jednak chcę wygrywać, prawda? Także tak to działa. Nie chcę nikomu psuć rozgrywek rankingowych grając Sombrą właśnie na rankedach, bo jednak wchodzenie tak do gry na świeżo nie byłoby najlepsze. Dlatego zapraszam Was dzisiaj na mecz szybki, w którym zagramy właśnie tą postacią.
Kupiłem sobie nawet specjalnie na tę okazję skina do Sombry, legendarnego właśnie przed momentem. Przyznam, że całkiem ciekawy. Oczywiście Noche Sombra mi się strasznie podoba, jednak no, pojawiała się już kiedyś, a tutaj taki powiew świeżości, taki też wiecie, trochę prolog można powiedzieć na tej Sombrze, więc liczę na to, że po prostu doda mi to skilla, takie typowe wśród graczy, nie?
Można wszystko.
Że kupujemy skiny, kupujemy sprzęty i myślimy, że dzięki temu będziemy pro. No, niestety nie działa tak to do końca, ale będzie ok, spróbujemy swoich sił. Bardzo chciałbym w sumie grać na jakimś tam przyzwoitym poziomie z Sombrą. To jest ciekawa postać, tylko taka właśnie dosyć ciężka, ale myślę, że bardzo satysfakcjonujące byłoby granie nią na porządnym, przyzwoitym poziomie. Może być bardzo uporczywa dla przeciwników. To po pierwsze, a po drugie przez to, jak ludzie czasem postrzegają tę postać.
Wróciłam. Znacznik na miejscu.
Stawimy sobie to tutaj. Zhakujemy i wejdziemy im na tyły, niech będzie. Dobra.
Iniciando el hackeo. Przyda mi się później. Będę cię leczyć.
O Jezu, myślałem, że to przeciwnik. A jak widać, jest wszystko ok. Dobra, wlatujemy tutaj. Widzę jakiegoś Junkrata. Gdzie jeszcze jakąś apteczkę możemy zhakować? W sumie tam. Nie byłoby głupim pomysłem. Będzie blisko naszych tutaj sojuszników.
Jak leci?
Z Sombrą trzeba grać tak troszkę właśnie strategicznie, bym powiedział. Wow, baby. <laughs> Tam jakaś smuga w ogóle.
Zaraz wracam. Od razu lepiej.
No poważnie? Dobra, mamy tę sombrę. Znaczy smugę.
Wróciłam. Znacznik na miejscu. Zajmują cel. Dobrze by było ich zatrzymać.
Dobra, wchodzimy na plecy teraz.
No witam. Nie zwracaj na mnie uwagi.
Dobra. Raz. O Jezusie, tutaj Zenyatta jednak czuwał. Ale okej, nie wyszło najgorzej. Troszkę miałem taki moment, że byłem poza walką za długo, mi się wydaje. Troszkę bawiłem się też z tą smugą niepotrzebnie. Ale nie wyszło generalnie najgorzej. Myślę, że całkiem w porządku. Przejęliśmy parę apteczek, które będą bardzo przydatne. W tym momencie mamy ultimate'a, który też będzie mega przydatny na ten teamfight, jeśli tylko się zgrupujemy i będzie da radę go wykorzystać sensownie. Także to będzie trzeba ogarnąć, jak to wygląda. Dobra, wskakujemy do naszych tutaj.
Tęskniłam, a ty?
I po światła.
Ło, ło, ło. Ej, ej, kurde. Sombrą się nie wchodzi w momencie, w którym nie macie translokatora. Ja w pewnym momencie przestałem strzelać, bo spanikowałem. Mówię, gdzie jest mój translokator, nie? Powinienem go już mieć. Muszę pamiętać, żeby raczej to rzucać przed użyciem niewidzialności. Ja to rzuciłem troszkę wcześniej i zupełnie niepotrzebnie.
Ola.
No, wiecie, granie jakąś tam postacią wymaga znania takich mankamentów. O kurde.
Jeszcze tu wrócę.
Tutaj mnie ostro damage'uje. Tutaj mordopona gdzieś leci. Dobra, cofniemy się. Nie ma co.
Zaraz wracam. Wyzwól swój pełen potencjał.
Pójdziemy na górę.
Tutaj jestem.
Dobra.
Zajmuję cel. Przydałaby się pomoc. Mucho mejor. Znacznik na miejscu.
No, trzeba tam lecieć powoli.
Zabezpieczam cel. Może ktoś dołączy. Translokacja.
Dobra, w ten sposób. Kupiłem trochę czasu. Contest, guys, contest. Okej, kontestują.
Tutaj jest.
Umrzyj, dobrze.
I po światła. Jeszcze tu.
Aj, Sombra, Orisa, goddammit. No i niestety, będą to mieli. Aj, gdybym wygrał tę walkę, mógłbym tutaj pomyśleć o czymś. Jeszcze o wywalczeniu może tego punktu, ale bez tego to nie ma opcji niestety. No w porządku, nie zawsze można wygrać, przejąć punkt, ale było całkiem okej. Mieliśmy tutaj rzeczywiście szansę, żeby to przejąć. Powiem wam, że w ogóle mega mocna jest Sombra w walce ze Smugą, jeśli Smuga jej nie widzi. Jeśli widzi, no to nie zhakujemy raczej Smugi. Ale w momencie, w którym zaskakujemy ją od tyłu, to wyłączamy jej po prostu największy atut, tę mobilność.
Słyszałem, że dają za was niezłą nagrodę, koledzy.
Wyłączamy jej tę mobilność i dzięki temu, no jak widzieliście, Smuga w tym momencie po prostu panikuje. To jest bardzo nieprzyjemne w ogóle, zostać zhakowanym przez Sombrę.
Nie da się tego załatwić.
Też kiedy grałem Doomfistem na serwerze PST, tym testowym, też miałem właśnie taką sytuację, że chciałem uciec na ultimate czy coś i zostałem zhakowany przez Sombrę. W przypadku Doomfista, kolejnej postaci tak mocno działającej jednak na jej umiejętnościach, no było to po prostu doświadczenie straszne, żeby w taki sposób zostać załatwionym.
Ola.
Mogłem sobie tam zhakować jakąś apteczkę, ale chyba wezmę te tutaj na środku.
Na wszelki wypadek.
Oho.
Szukasz mnie?
Mamy zhakowaną smugę.
Jak leci?
No teraz to ona się nie da zhakować.
Zaczynam hakowanie. Przyda mi się później.
Oj, słaby translokator. Wejdziemy na plecy.
Mucho mejor.
Dobra.
Ay,
Dobra.
Zaczynam hakowanie. Zaraz wracam.
Nie, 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 nie. Boże, ile granatów. God damn it. Dobra, lecimy po apteczkę, tutaj jest. Odnowimy to sobie?
Tęskniłam za tym.
Nie, jeszcze nie.
Zabezpieczam cel.
Dobra.
Może ktoś dołączy.
Oj.
Translokalizuję. Mucho mejor.
Ratujemy teraz.
Hola. I po światło.
O Jezu, nie mam tego. Nie mam mojego translokatora. Fuck, zapomniałem znowu.
Od razu lepiej. Wróciłam.
Dobra, lecimy. Pięknie, dobra wymiana. Zarąbiście, słuchajcie, przyjemnie.
Tęskniłam za tym.
Bardzo przyjemnie mi się nią gra.
Mucho mejor.
Jak na chwilę obecną. Wiadomo, to jest szybki mecz, ale jednak wiecie, mechaniczne skillsy tutaj się trenuje.
Znacznik na miejscu.
<laughs> Oj.
Szukasz
Gdzie on jest? Okej.
Na razie.
Ej, kurde, to jest dobre. Podoba mi się. Jest okej bardzo. Damy tej apteczkę naszym. Tutaj następną zaraz zhakujemy.
Od razu mi lepiej.
A teraz wlecimy zaraz tutaj. O, za wcześnie rzuciłem. No dobra. Dobra. Lecimy. Ej, poważnie?
Zaczynam hakowanie.
Dobra, nie widać mnie.
¿Qué tal? I po światła. Przyda mi się później.
Ej, a smuga mnie zdążyła zniszczyć. Dobra, Genjiego zhakowaliśmy, nie mógł zdaszować. Smuga jeszcze się trzyma, ale ostatecznie wyeliminowaliśmy wszystkich na punkcie, no i mamy to, więc jest zarąbiście. Ta Orisa jeszcze Zenyatta będą zaraz wchodzić. Ale nasi są, także przejmujemy to, trzymamy przynajmniej.
Cel jest zagrożony.
Contest guys, please.
Zabezpieczyć go. Jeszcze tu wrócę.
Dobra. No to było średnie dosyć.
Jak leci?
Aj! Sporo damage'u.
Translokalizuj.
Bardzo dużo. Dobra, trzeba się zgrupować.
Od razu mi lepiej.
Regroup. A, Jezu.
Znacznik na miejscu. Tęskniłam.
Oho, tutaj można wbić, słuchajcie. Dobra.
Aj, pobrecito.
Jest fajnie, jest ok.
Przyda mi się później.
Weźmiemy Anę.
No witam.
O Jezu, ale słabe strzelanie.
Od razu mi lepiej. Zaraz wracam. Byłam tutaj cały czas.
Oj, oj, oj.
Mucho mejor. Tęskniłam, a ty?
O, ale mnie zrobił! Ale mnie zrobił tą pułapką, zupełnie nie zauważyłem. Ale porobione. Tam Zenyatta na low uciekł, Ana próbowała go granatem zestrzelić. Ale ogółem, słuchajcie, bardzo dobrze mi się nią gra i w sumie trening czyni mistrza, jak wiadomo. Także może czas przestać się bać tej postaci i dać jej szansę na rankedach.
Zaczynam hakowanie.
Ludzie, wiecie, nie lubią niekonwencjonalnych pików, oni są,
Znacznik na miejscu.
no boją się ich po prostu. Dobra, lecimy tutaj. Rzucimy haka na końcu tutaj.
Szukasz mnie?
Dobra.
I po światła.
Oj, oj.
Na razie.
Trzeba się wycofać.
Od razu mi lepiej.
Pięknie. No i nasze, słuchajcie. Mamy to. 1 do 1. Statystycznie tutaj patrząc nie mam jakichś świetnych, wiecie, złotych medali i nie wiadomo czego. Ale wiadomo, medale nie grają. Moim zdaniem jest naprawdę nieźle. Przyzwoicie. I kurde, właśnie to lubię. To lubię we flankerach, wiecie? Że macie kontrolę nad sytuacją. To samo lubię w Anie na przykład, że właśnie jesteście w stanie uśpić przeciwnika czy coś. W tym przypadku mega mocne jest i mega satysfakcjonujące właśnie. Satysfakcjonujący jest ten moment, w którym jesteście za przeciwnikiem, hakujecie go i on nagle ogarnia, o fuck, jestem zhakowany, odwraca się, wy do niego strzelacie. Wiadomo, jeśli ciężko wam go trafić, no to jest ciężko, nie fajnie, ale jeśli te heady wchodzą jeszcze i go eliminujecie, no to po prostu miód. Naprawdę przyjemnie się nią gra, kurde. No i smutno dosyć, że Sombra jest tak, wiecie, no nielubiana troszkę. Dobra, weźmy tutaj health packa w sumie. Ten będzie ważniejszy na sam początek, myślę.
Przyda mi się później.
Rzucamy to sekundę za wcześnie i wchodzimy. Wchodzimy, o, Anę weźmy.
Szukasz mnie?
Oj, od razu Zenyatta czuwa, widzę. W porządku.
Mucho mejor.
To weźmy Zenyattę, zdejmijmy. Dobra, cofamy.
Od razu lepiej. No witam. Na razie.
Nie ma co ryzykować.
Zaraz wracam. Ola.
Dobra.
Była.
Oj! A, kurde, złapała mnie. Miała farta, słuchajcie, że akurat tutaj się teleportowała i usłyszała mój teleport właśnie, translokator. Nie, no szkoda. Troszkę gdybym więcej strzałów trafiał w tego Roadhoga, to może udałoby mi się go zabić. Ja też nie chciałem marnować ultimate'a, który jest jednak bardzo mocnym ultimate'em teamfightowym. Mówię oczywiście o EMP Sombry.
Przyda mi się później.
Oj, ale sobie ustawiłem. Dobra, zniszczymy im tego health packa. Ale to zaraz.
Tutaj jest.
O.
Translokalizacja.
No, może go tak ustrzelimy jeszcze. O, dzień dobry, panie Roadhog. No, czekał tutaj na mnie. Ale okej, Zenyattę mamy. 1 za 1, niech będzie. To jest też super, że Sombra ma taki duży zasięg. Smugą na przykład. Musiałbym się tutaj strasznie wbijać, żeby słuchajcie, móc w ogóle tutaj dobić tego.
Wszyscy popełniamy błędy. Znacznik na miejscu.
Zhakujmy to w sumie, no. Żeby móc dobić tego Zenyattę. A tutaj patrzcie, z takiego zasięgu w ogóle na luzie. Bez spiny. A teraz wyjdziemy z EMP chyba. Od razu.
Zabezpieczam cel. Może ktoś dołączy. Na razie.
Okej, troszkę obita.
Byłem.
O Jezu. No tutaj apteczki nie ma gengu. Aj, no nie miałem translokatora. No to jest właśnie to zapominanie, nie? Trzeba pamiętać, to nie ma wielkiego cooldownu, więc jeśli sobie wyrobimy nawyk rzucania tego translokatora przed EMP, to naprawdę myślę, że można bardzo wiele walk, bardzo wiele sytuacji wyżyć.
Spróbujmy raz jeszcze.
Ja zauważyłem, że troszkę za często schodzę tutaj z tej górnej flanki tutaj, prawej, więc będę musiał chyba coś zmienić niedługo.
Jeszcze tu wrócę.
Oj, no i słabo.
¿Qué tal?
Aj, dałem się teraz, kurde no. Tak nie najlepiej, szczerze mówiąc. Mogłem poczekać jakoś na nasz zespół. Tak jeszcze wam powiem, że w kwestii takich technicznych, w kwestiach technicznych strasznie dużo ostatnio zmieniam czułości. Bardzo dużo, bawię się. Czasem są takie momenty, że po prostu człowiek ciągle coś chce zmieniać. No ja właśnie teraz
Jak leci? Od razu lepiej.
mam taki moment troszkę.
Znacznik na miejscu.
Dobra, zaraz wyjdziemy na niewidzialności i ich zhakujemy.
No witam.
O Jezu.
I po światło.
Dobra.
Zajmuję cel. Przydałaby się pomoc.
Cofniemy. Dobra. Trzeba zdjąć tego cwaniaka. Oj, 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 oj. Ej, jestem zhakowany ciągle. Wejdźmy tutaj, podleczymy się.
Od razu mi lepiej.
Oj, super. O Jezusie, jakie to było słabe. Oni wygrają to. Jakie to było słabe z mojej strony. Czemu ja się skupiłem na tym Genjim? Zresztą hakowanie go w tym momencie no nie było aż tak potrzebne. On w sumie na smoczym mieczu może i tak zrobić całkiem sporo, także... No, mój błąd, szczerze mówiąc, mój błąd. Mogłem się skupić na zhakowaniu jakiejś postaci, która zdecydowanie więcej traci na utracie możliwości używania jej zdolności. No i właśnie ten Genji z samego końca tutaj zgarnia Play of the Game. Niewidoczny Genji, jak zwykle, ale to tak zdarza się. Zresztą dobrze o tym wiecie, osoby, które oglądają kanał gdzieś tam regularnie, wiedzą o tym. Ale dostałem punkcika, patrzcie, docenili Sombrę. Docenili Sombrę. A ja bym docenił, weźmy na to moją Anę. W sumie leczyła mnie, jak byłem niewidzialny w pewnym momencie, także propsy jak najbardziej. Skrzyneczki nie będzie. Ale za to mieliśmy całkiem przyjemną grę. Trwała 14 minut, także myślę, że odpuścimy kolejną. Byłoby to już stanowczo zbyt długo. Ja przyznam wam się, że renderując filmy w 1440p, no i w ogóle przy tych moich ustawieniach to renderuję i przy moim komputerze, który nie oszukujmy się, nie jest jakiś wybitny, jest taki ze średniej półki, no ja go składałem za 2000 chyba 3 lata temu, więc no już kawałek czasu minął. W każdym razie renderuję te filmy nawet po 5 godzin, słuchajcie, jeśli ma 24 minuty około film, to 5 godzin mi się renderuje, także i to jest czas, w którym ja nie mogę grać, dlatego rozumiecie, że jeśli ja pracuję, nie wiem, spotykam się z dziewczyną, cokolwiek innego robię i wracam później i chcę zrenderować film i on się renderuje 5 godzin i nie mogę w tym czasie grać, tak naprawdę mało mi zostaje czasu na taką prawdziwą grę, tak naprawdę gdzieś tam zdarza mi się mieć czas na 2-3 rundki gdzieś pomiędzy w trakcie dnia, ale jest z reguły ciężko dosyć. Ale spoko, bardzo fajnie, że mogę grać z wami. Mam teraz w miarę możliwości nagrywania, więc to jest jak najbardziej super, bo filmy, jak zauważyliście, zaczęły się pojawiać regularniej i mam ambicję taką, żeby wrzucać je naprawdę, tak wiecie, no prawie że codziennie. Nie chcę tu niczego obiecywać, ale liczę na taką jakąś regularność i może wyrobienie jakiegoś nawyku po prostu nagrywania, bo wtedy też się fajnie dla Was nagrywa. Tymczasem mam nadzieję, że Wam się podobało. Mi bardzo, powiem Wam, bardzo mi się podobało, bo było gameplayowo całkiem w porządku z tą Sombrą. Może po prostu muszę grać szybkie mecze, gdzie nie spinam, wiecie, gdzie troszkę gra się inaczej, gra się bardziej pod kile. Może tutaj warto sobie wyrobić te nawyki strzelania właśnie, wyskilować się troszkę powiedzmy i wtedy dopiero powalczyć o jakieś tam rankingi w trybie rankingowym właśnie. No ale zobaczymy. Myślę, że będę to po prostu mieszał, bo też fajnie grać rankingowo, bo to jednak tam, wiecie, więcej taktyki dochodzi, więcej takiego rozumu powiedzmy. A tymczasem dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, no i do zobaczenia w kolejnych filmach z Overwatcha na moim kanale. Cześć!